Witajcie kochani na Tarot Esme. Zapraszam Was na ogólnie czytanie tarota dla zodiakalnych skorpionów na luty 2020 roku. Zapraszam również skorpiony ascendentalne, księżycowe, marsowe i wenusowe. Pod filmem znajdziecie link do strony, na której można obliczyć sobie, w jakich znakach były planety w momencie Twojego urodzenia. I zapraszam jeszcze, kochani, na czytania indywidualne. Jeżeli ktoś potrzebuje, piszcie na tarotesme@o2.pl. Pod filmem ten adres również jest. Będę używać dzisiaj do czytania The Light Seer's Tarot. Jeśli będą potrzebne jakieś dopowiedzi, mam tutaj kilka różnych talii, więc zobaczymy, która w danym momencie mnie przyciągnie. Wszystkie talie były dokładnie potasowane i oczyszczone, ale jeszcze tradycyjnie przed samym czytaniem ruszymy energię w tu i teraz. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie w czasie tego czytania dla mnie i dla wszystkich osób, które będą odsłuchiwać ten film w swoim czasie, zgodnie z naszym najwyższym dobrem i ku największej naszej korzyści. Skorpiony, luty 2020 rok. Jakie energie dla skorpionów na luty 2020 rok? Zobaczmy, kochani. Skorpiony, luty 2020 rok. Główna energia tego miesiąca lub wyzwanie tego miesiąca. Co odchodzi, co przychodzi, co będzie pomagać, a co będzie przeszkadzać. Wpływy zewnętrzne, wpływy ukryte, oczekiwania lub obawy i rezultat albo rada.
Ok, zobaczmy, co mamy w tle czytania. W tle czytania piątka mieczy. Chyba tą samą kartę miały wodniki, zdaje się, w tle czytania, czyli, no, jak ja to mówię, coś was gryzie, coś tutaj, jakiś może konflikt wewnętrzny ostatnio się pojawił, coś, były jakieś sprawy do przemyślenia. No tutaj tak jak to ptaszysko dziobie w głowę, coś kracze, coś, mi się wydaje, że bardzo możliwe, że to po prostu był jakiś konflikt wewnętrzny, trzeba było podjąć może jakieś decyzje. Oczywiście to jest karta tła czytania, więc nie ma większego takiego wpływu, ale po prostu szerszy, czyli z czego wychodzimy. Zobaczymy, z czym to będzie związane. Wyzwanie tego miesiąca. Karta wisielca. To jest karta, która mówi o tym, że żeby rozwiązać swoje sprawy, problemy, trzeba tak jakby zmienić punkt widzenia, zobaczyć, spojrzeć na daną sytuację z nowej perspektywy. I tam jest szansa na właśnie znalezienie tego pomysłu na to, jak rozwikłać sprawę. Bardzo możliwe, że ten tutaj ból głowy i to takie, ten konflikt wewnętrzny był zbudowany z tego, że próbowaliście w stary sposób rozwiązać jakąś sprawę, która być może już wielokrotnie były próby rozwiązania jakiejś sprawy, ale cały czas w ten sam sposób były próby rozwiązania. Tutaj trzeba znaleźć nowy sposób. Być może to jest takie, no to jest przede wszystkim major arcana, więc to nie jest jakaś byle jaka sprawa. Myślę, że ten nowy sposób widzenia siebie w świecie, sytuacji, w której jesteście również, zobaczenie tego z innej perspektywy, będzie takim przełomem, bo też pozwoli wam wyjść z tego impasu. Bo karta wisielca zawsze mówi też o opóźnieniu jakichś spraw i o takiej konieczności cierpliwości. Dobrze, zobaczmy, co odchodzi. Karta diabła. Super. Od razu zobaczymy, co przychodzi. Król buław. Świetnie. Zobaczcie. Prawdopodobnie były jakieś takie sytuacje, w których to zawieszenie to była próba tak jakby wyjścia z jakiegoś uwikłania. Coś mogło was w jakiś sposób spowalniać, uwarunkowywać, więzić w jakiś sposób. Czy to były sprawy jakieś zawodowe, czy jakieś prywatne, czy jakieś towarzyskie, czy nawet zdrowotne. To było coś, na co trzeba było znaleźć sposób. I w tym miesiącu ten sposób odnajdziecie. Bo idealnie jest to pokazane, że odchodzą uwarunkowania tutaj w karcie diabła, a pojawia się czynienie swojej woli, działanie i to takie bardzo konkretne działanie w Królu Buław. Czyli wyjście z tego impasu. Król Buław, on zawsze działa. On nie jest uwarunkowany w żaden sposób. On po prostu czyni to, co chce. Ale na to znajdziecie po prostu sposób w tym miesiącu. Zobaczymy, co wam w tym będzie pomagać w odnalezieniu tego spojrzenia na tą sytuację z innej perspektywy. Ósemka denarów będzie wam pomagać, czyli przyłożenie się, to jest przede wszystkim karta pracy, karta wykuwania dniem i nocą, dniem i nocą, czyli wielka uważność będzie potrzebna. Na pewno tutaj na tej karcie dziewczyna, nie wiem, czy to złapie się ostrość, chyba jest ok. Ona siedzi ze świecą, ona potrzebuje świecy, tutaj zresztą płonie druga świeca. I cykle księżyca się zmieniają, a ona jest cały czas uważna i obserwuje swoje życie. Wygląda na to, że do tej pory za bardzo byliście tutaj w tej karcie piątki mieczy, za bardzo byliście tak jakby w swojej głowie, za dużo analizowaliście sytuacji i za mało widzieliście swoich tak jakby pozytywów. Może to było takie narzekanie, takie nawykowe nawet, albo nawykowe pomniejszanie siebie. A tutaj trzeba podejść do sytuacji w sposób bardzo metodyczny. Ósemka denarów to jest mistrz logistyki. To jest ktoś, kto po prostu idealnie potrafi zebrać się i wytyczyć sobie plan działania i usilnie dąży do wykonania go w jak najlepszy sposób, nie szczędząc sił. I to wam będzie potrzebne, zdecydowanie. I to was będzie wznosić i pomagać.
Ok, a co będzie przeszkadzać? Sentymenty. Sorry, że tak powiem, kochani, ale jeżeli to jest sprawa jakaś towarzyska, czy uczuciowa, czy nawet zawodowa, a nawet bym powiedziała zwłaszcza zawodowa, nie dajcie się brać na jakieś sentymenty tutaj. Nie dajcie się komuś na zasadzie takiej, bo ja cię lubię, to ty mi coś tam zrób. Tutaj nie. Tutaj zdecydowanie musicie skupić się na tym, co wy macie do zrobienia, co dla was jest najważniejsze. Ta uważność wam tutaj pomoże. Zdecydowanie. Zdecydowanie tak. Tutaj też trzeba unikać takiej luźnej atmosfery, takiej zabawowej atmosfery, takiego po prostu no, przyjaznego luzactwa, ale to wiadomo, no każdy chciałby, żeby było miło i sympatycznie, ale są takie momenty w życiu, że trzeba naprawdę bardzo konkretnie wytyczyć sobie cele i po prostu dążyć do nich. Z wielką uwagą. I to ten miesiąc, myślę, taki będzie. Także nie pozwólcie na to, żeby ktoś odciągał was od tego, co macie do zrobienia. Bo to też mogą być takie, tutaj zadzwoni kolega czy koleżanka i nie możecie tutaj rzucać niczego. Tutaj musicie się ukierunkować. Dlatego, że słuchajcie, w karcie wisielca to jest energia, to jest rodzaj takiego odciągania w czasie też. Coś wam umyka przez to. Nie pozwólcie na to, żeby wam to umykało. Tutaj przyszedł czas, żeby wziąć sprawy w swoje ręce. I bardzo metodycznie do tego. Z pasją wręcz bym powiedziała. Wpływy zewnętrzne. Karta cesarzowej. Bardzo dobrze. Będzie pomoc. U niektórych osób to może być, no w karcie cesarzowej to może być matka, albo to może być ktoś, kto ma takie cechy opiekuńcze i bardzo szczodre, takie, no, ja bym powiedziała, dające też i dobrobyt, i wszelkie takie zadowolenie. Przede wszystkim taką otacza taką właśnie troską. Także to, tak jak mówię, może to być mama, może to być ktoś z otoczenia o cechach takich, taki matkujący troszkę. To oczywiście też nie musi być kobieta koniecznie, to może być też mężczyzna o takich cechach. Ale też może to być taka energia sprzyjająca na zasadzie takiej nieukierunkowanej, że to musi być konkretnie jakaś osoba. To może być tak dla niektórych osób, no nie wiem, tak mi przyszło, nie wiem dlaczego, ale jeżeli są tutaj osoby, które są religijne, to mogą szukać wsparcia u żeńskich odpowiedników w różnych religiach, bo nie chcę tutaj do jednej koniecznie, do Matki Boskiej na przykład, kierować tak jakby modlitwy proszące o pomoc. Lub dziękczynne oczywiście. Może to też tak być. W każdym razie, jeżeli tutaj, wiadomo, to jest, kochani, czytanie ogólne, więc każdy tutaj niech bierze to, co z nim synchronizuje, prawda? Więc to są wpływy zewnętrzne. Więc ta łaska może na was spływać od tego typu osoby, energii i przyjmujcie ją, bo ona wam się naprawdę przyda. Wpływy ukryte lub niespodzianki. No i fajnie, słuchajcie, bardzo fajnie, bo koło fortuny po karcie wisielca to jest oczekiwany obrót losu na lepsze, na lepsze, kochani. Wyjdziecie z tego impasu, ale tutaj trzeba będzie się naprawdę postarać, naprawdę. Systematycznie, konkretnie wziąć się za siebie i wtedy po prostu, jak to się mówi, wszechświat zacznie wam sprzyjać. Dużo bardziej niż teraz. Też tutaj trzeba troszeczkę ukrócić znajomości jakieś, właśnie tak jak mówiłam, osoby, które są bardzo miłe i tak dalej. Może to mogą być naprawdę fajne osoby, ale na ten moment wy potrzebujecie skupienia, a nie odciągania was. A tu wtedy nie wiadomo kiedy właśnie ten impuls idzie. Idzie impuls, koło się obraca i idzie dla was. Idzie dla was właśnie ta dobra energia. Urzeczywistnienie tych planów. Zmiana na lepsze. Zdecydowanie zmiana na lepsze. To będzie niespodzianką. Ja myślę, że to może być nawet coś takiego dosyć takiego efektownego, takiego większego niż się spodziewacie. Oczekiwania lub obawy. To mogą być, moim zdaniem, to bardziej obawy, że nie wiem, czy sobie poradzę, że może... To jest, dla mnie to jest, ta czwórka kielichów jest taką kartą marudzenia troszeczkę. Takiego zblazowania. No to też, jeżeli by na przykład brać pod uwagę to, że to nie jesteście wy, to może być tak, że że ktoś nie będzie chciał z wami współpracować, że będzie właśnie taki znudzony, że ciężko będzie kogoś pociągnąć tutaj za sobą. Ale ja w tym czytaniu nie bardzo widzę taką energię, która by tutaj mówiła o jakichś połączeniach z jakimiś ludźmi. Bardziej to jest wasza, konkretnie wasza walka. Znaczy walka. Po prostu praca. Po prostu praca. Więc oczywiście wiadomo, trzeba odpoczywać. Trzeba odpoczywać, ale żeby to nie było takie właśnie popadanie w skrajności. Im bardziej będziecie robić wszystko według listy i cyklicznie, tym będzie lepiej dla was. Bo to jest też tak jakby pokazanie wszechświatowi tej energii, czego wy chcecie. Ukierunkowania na to, czego chcecie. Tutaj nie może być takiego zblazowania i takiego mówienia, o Boże, ja już nie wiem, czego ja chcę. Tutaj to w tym miesiącu musicie konkretnie, znaczy musicie, no nie lubię tego słowa używać, ale wiecie, o co mi chodzi. Tutaj trzeba przyjąć taką konkretną postawę. Brać sprawy w swoje ręce. Tutaj nie może być takiego zblazowania. Czyli tutaj bardziej to jest obawa, czy wy dacie radę, czy nie będzie to dla was za dużo i czy wystarczająco silnie będziecie tym zainteresowani. Ale ja myślę, że tutaj nie macie się czego bać. Po prostu być może zbyt długo już był ten okres takiego zawieszenia. Jaki mamy rezultat? No kochani, no pójdziecie do przodu i to naprawdę, naprawdę szybko. Tu naprawdę musicie pokazać po prostu wszechświatowi, że jesteście warci zachodu. <laughs> I sobie samym przede wszystkim. No, praca się opłaca. <laughs> Praca nad sobą. Oczywiście to może być czytanie naprawdę na wiele różnych rzeczy, bo to jest czytanie ogólne. Bardziej to widzę właśnie jako, znaczy w dużej mierze widzę to jako sprawy jakieś zawodowe, takie osobiste, związane albo z rozwojem, czy z rozwojem, no nie chciałabym tego nazywać rozwojem duchowym, bo to jest po prostu rozwój osobisty tak naprawdę. To jest ewolucja, nasza wewnętrzna ewolucja każdego z nas jako człowieka. Więc zbyt długo byliście w tym okresie takiego, w tym momencie takiego zawieszenia i dlatego ta energia gdzieś troszeczkę się tak jakby rozlazła. Troszkę polecieliście w jakieś przyjemności, w jakieś uwarunkowania, może od innych, może od jakichś rzeczy. Niektórzy tam, no powiedzmy, od telewizji, od czegokolwiek. To czasami w takim momencie znudzenia, takiego, w momencie, gdy ta karta wisielca tak się roztacza nad nami, to jest taki moment, że człowiek nie bardzo potrafi tą energię swoją zebrać tak odpowiednio.
I dlatego wtedy łatwiej mu, nie wiem, posiedzieć przed telewizorem, cokolwiek zrobić, zrobić sobie budyń i nic nie robić tak <laughs> naprawdę. A tutaj trzeba będzie właśnie, i to wam się opłaci, to zebranie się. Wejście, narzucenie sobie jakiegoś konkretnego programu działań, bo nie chcę nazywać tego rygorem. W pewnym sensie troszkę tak, ale w momencie, gdy ta energia pójdzie, to wy nie będziecie mieli już wtedy żadnych wątpliwości. Będzie jakieś zdarzenie, którego się zupełnie nie spodziewacie, które ruszy wszystko do przodu. I to zobaczcie jak. Zobaczcie jak. I wtedy to już nie możecie się po prostu o nic, nad niczym wahać. Po prostu jeżeli będziecie czuli, że to jest to, to jest to, co ja chcę robić, to jest właśnie o tym zawsze marzyłem, marzyłam, albo do tego zawsze zmierzałam, zmierzałem. To naprawdę nie zastanawiajcie się nad tym. To jest coś pięknego. Coś pięknego. To jest karta sukcesu i niesamowitego progresu do przodu. Znaczy, no progres musi być do przodu. Po prostu progresu. Super. Wspaniałe macie czytanie. Nie zanosiło się to na początku kart, ale troszeczkę wyrzeczeń, zaciśnięcia, no wiecie czego, i do przodu. I naprawdę w marzec możecie wejść już z naprawdę bardzo fajną energią. Na takim pełnym biegu po prostu. I już bez tych rozterek. Już bez tych rozterek. Także kochani, macie tutaj sporo roboty, przyznam się szczerze. Tu miałam dokładać karty, ale nie. Tutaj już teraz po wyciągnięciu reszty kart, to one są tutaj bardzo, moim zdaniem, jasno to tutaj dopowiadają. Do tego króla miałam dociągać. No dobra, no dobra, obiecałam. <laughs> No dobrze, niech będzie do króla. Zobaczmy, co z tym królem się wiąże. Zobaczymy Osho Zen Tarot. No w końcu to jest karta też przyszłości. W kierunku, w jakim to zmierza. Co przy tym królu stoi. Odkładanie na później. I zobaczcie, to jest czwórka mieczy w normalnym tarocie. I to jest taka karta, która mówi, tutaj wszystko dookoła jest szare. Widzicie? Wszystko dookoła jest szare. A tylko ten obrazek w tle jest kolorowy.
I to jest karta, która mówi o tym tak. Ja tutaj na razie to jeszcze nie, ale wiem, kiedyś, kiedyś tutaj trafię w to piękne, kolorowe miejsce. Na razie to jeszcze nie. I zobaczcie, to jest właśnie to. To jest tak jakby pokłosie tej karty wisielca. A tu następuje to przebudzenie. Tutaj, dlatego jest tutaj król buław, bo król buław sam podnosi, po prostu tak jakby inicjuje. I tutaj to jest kwestia woli. To jest kwestia woli, żeby nie odkładać na później, żeby to zrobić już. I to będzie też taki moment, kiedy na przykład zamiast włączyć telewizor, zabierzecie się na przykład za jakąś robotę. Po prostu ruszycie tą energię, pójdziecie do przodu. Niech to będzie na początek, ja już tak prowizorycznie, już tak mówię tak hipotetycznie <laughs> bardzo, że na przykład zabierzecie się za sprzątanie, za jakieś odkurzanie, za układanie, posprzątanie, wytworzenie nowej energii. Później możecie mieszkanie okadzić jakąś szałwią czy czymś. Każdy ma na to jakieś swoje sposoby. Czy na przykład dobrze przewietrzyć i pójść do przodu, żeby to nie było gdzieś daleko, daleko, bo zobaczcie, to po prostu może być już, tylko to od was zależy. Pokażcie życiu, że zasługujecie na wszystko, co najlepsze. I swoją wolą zainicjujcie to, a później to pójdzie samo. Super, macie bardzo fajne czytanie, drogie skorpiony. Pozdrawiam was serdecznie. Zapraszam na kolejne czytania. Zapraszam również do subskrypcji kanału, będzie mi bardzo miło, do zalajkowania filmu. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do usłyszenia.